Panie marszałku, co to za inwestycja i jak się przysłużyło?
Inwestycja, jak widać, bardzo potrzebna, bo odnowiony, zmodernizowany pociąg, który tutaj dzisiaj przyjechał na Łódź Fabryczną, dzięki środkom z Unii Europejskiej. Do końca roku Urząd Marszałkowski zakupi trzy takie zmodernizowane pociągi i one będą użyczone przewozom regionalnym. Z pewnością ta modernizacja usprawni i ulepszy podróżowanie podróżnym przybywającym do województwa łódzkiego.
W skrócie, dlaczego taki wagon, taki pociąg jest lepszy?
No, taki jest lepszy, bo on po prostu spełnia wyższe standardy, jest odnowiony. To również poprawia komfort jazdy, podróżny lepiej się czuje.
W jakiej relacji, na jakich trasach będą?
Te pociągi będą użyczone przewozom regionalnym, a zatem tutaj na różnych trasach województwa łódzkiego będą wykorzystywane te pociągi. To jest pierwszy etap. Ja przypomnę, że mamy wielki projekt kolei aglomeracyjnej. Za niedługo również za 145 milionów złotych zakupimy kilkanaście szynobusów, które również będą wykorzystywane do przewozów pasażerów na terenie łódzkiego.
Może jeszcze mam pytanie, szynobusów czy zespołów trakcyjnych?
No, szynobusów, te co będą kupione, to szynobusy.
Dziękuję bardzo.